Siemanko, z tej strony Pocisk 7, a dzisiaj mam dla was kolejnego newsa, a mianowicie weszły właśnie od dzisiaj zimowe bitwy. No, troszkę się może Warming Games spóźnił, bo śniegu to ja już dawno nie widziałem, oprócz tego błota i w ogóle. A więc tak, no. Specjalne pojazdy pojawią się o godzinie 6 rano w poniedziałek 26 stycznia. No i się pojawiły. Ważne informacje o bitwach zimowych. O lol. Jeśli po rozegraniu bitwy w trybie rozgrywkowym zauważycie, że zniknęły niektóre elementy interfejsu, odinstalujcie wszystkie mody, które posiadacie. O lol. No i ten tryb będzie właśnie od tego poniedziałku, czyli 26 stycznia do 6 rano do 9 lutego. Także no jest trochę czasu, żeby się tym pobawić. Specjalne czołgi to mamut, czołg ciężki, biały niedźwiedź, niszczyciel czołgów i lis polarny, czyli czołg lekki. I wraz ze wprowadzeniem wersji 9.6 załoga zostanie automatycznie przeszkolona na T1E5, LTTB i AMX 50 FOH 155. No, tak więc, no, do E5 mam taką sobie załogę, więc się przyda. LTTB nie jeżdżę, to będzie za coś innego przeszkolę. A FOH jak najbardziej przyda się, ale nie na FOHa, tylko na wcześniejsze jeszcze tiery. No, bo jakoś tak to wygląda. Ala Minecraft. Tak, woda, mutanty, tutaj też woda, baza. No, także zobaczymy, jak to wygląda. No i dostajemy jeszcze jakąś misję i nagrody. Za wygrane starcia w zimowych bitwach zostanie wynagrodzenie specjalnym medalem pamiątkowym, czyli Operacja Zima. Co więcej, wraz z zimową bitwą otrzymacie zestaw poświęconych misji. Poświęconych misji, da, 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 da. No dobra, zobaczymy, jak to wygląda w wocie. Ja tutaj tylko zmienię przechwytywanie z gry. O, i mamy bitwy właśnie zimowe. Walczymy w nowych rozgrywkowym trybie gry.
No, nastrój długich zimowych wieczorów, tak jasne. No, 3 unikalne pojazdy, to już o tym mówiłem. Specjalne, tak, 10 na 10, 5-osobowe plutony nawet, to nieźle. Specjalnego typu, pociski specjalnego typu przywracające punkty życia sojuszników, bardzo ciekawe, trzeba będzie to przetestować. Liczne misje ze wspaniałymi nagrodami poświęcone zimowym wydarzeniom, no tak jak zawsze. A więc coś tu jeszcze więcej mamy, czy nie? Chyba nie, to zamykamy. Ja tu się chyba pojadę na początku tym foszkiem, czyli polarnym misiem. Będę sobie naprawiaj. Tak. <laughs> 10 myślę, że starczy tych pocisków. Nie wiem, co by tu zamontować. Może to, apteczkę i gaśnicę tak standardowo. A co się będę... Nie wiem, chyba nie będę montować na razie tych modułów, zobaczymy później. Oczywiście przyspiesz, włącz. Perki to później. Dobra, no i zobaczymy sobie taką pierwszą bitewkę. Zobaczymy, czy to w ogóle coś zadziała. No, tak by to wyglądało. Śmieszne dymki wychodzą z tych pojazdów. Nie no, ogólnie tak bardzo śmiesznie to wygląda. Tylko gdzie by tu pojechać? To jest dobre pytanie, bo nie wiem. Same właśnie mutanty widzę, niewiele niszczycieli. Trochę tych lisów.
Que le spectacle commence!
A myślę, że pojadę sobie gdzieś tutaj, gdzieś, o właśnie tam, gdzie gościu pokazał. D1 gdzieś, tam będzie dobre. Ale moim zdaniem dobra pozycja znaczy się. I zaraz, ale śmieszne dźwięki są jakieś. Dobra. Bawimy się oczywiście w zbijanie tych... Niech mutant pojedzie, bo on ma może... On ma magazynek tak jakby. O, możesz jechać. Dobra. Dobra. Jedziesz czy nie jedziesz? Dobra, jedziemy, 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 panowie. Mamy mutanta.
No strzeli ktoś czy nie? Zniszczcie to. O, proszę bardzo.
Je les tire.
1000. 70. Jedź ta, panowie, jedź ta, jedź ta, jedź ta. Go, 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 go. I pyk.
On les tient, les gars.
No i tak to się robi damage. Już mam 2000, proszę państwa. O, ten też ładnie walnął. Tak to się robi.
Cible détruite.
Kurde, gdzie się zablokowałem. Ach, te krzaki. Dobra, idziemy. Tu mamy kolejnego gościa. O, dwóch gości.
Ils sont touchés.
Pyk, za 1000. Bitches.
On va l'avoir.
Pyk.
Continuez à tirer.
Bitches. Pyk.
On les tient, les gars.
Ach, ten damage, już mam 5000, proszę państwa. Co za emocje, co za gra. Pyk.
Ils sont salement touchés.
Tylko za 800, co to ma być? Lol. Jeszcze nasi zaraz kapują, kurde. Niech nie kapują. O, zjechał gość. Jakby tu pojechać? Chyba tędy pojadę. Tu chyba woda jest pod tymi kafelkami białymi, coś mi się tak wydaje. Także pojadę sobie tutaj. Tamtego zniszczyli niestety.
On va l'avoir.
A, ładnie.
Continuez à tirer.
1066. Dobra. Ten nie strzelił, a zaraz będą mnie objeżdżać.
On les tient, les gars.
A nikt mi tu nie pomoże. O lol.
Je les tire.
No to jestem trupem. Niestety. Ajajaj.
Sortons de là. Le véhicule est HS.
No sam pojechałem, no niestety nie wiem co te banany. Właśnie, te banany się tu potopiły, kurde. No. Tak myślałem, że pod tymi właśnie jest woda. Kur, co za banany. No i co? Nie no, nie da rady z tym foszkiem. Co znaczy tym niedźwiedziem polarnym. Chociaż może. Kurde, jakby ten tamten coś zrobił, a tak to strzela się z tym. No, zaraz do wody. A, nie wjechał, dobra. Tak śmiesznie strzelają. 3 pociski po 200. No zabij go. O ja. Ten mu jeszcze, a ten go zniszczy teraz.
O, no, dobra. Teraz jakby objechał tego. O ja. Ale to wygrany mecz jest, coś mi się tak wydaje. O, Sausage'or. Ten ma 1000, nie, 2600 hapsów. No powinien dać radę, chociaż tamten strzela co po 1000 właściwie. Także no bogato. No odwróć się, gościu. No pyk, pyk. Pięknie, wycofaj się. No wycofaj się. O, chyba że tak. O, nice. Nice, niech ma, kurde, niech się cieszy. Ale nie powiem, no damage'a co ja zrobiłem, kurde, normalnie w życiu żem tyle nie zrobił. No, 1500 doświadczenia, 10 tysięcy kredytów i ten medal śmieszny dostałem. Operacja zima. No oczywiście 8700, proszę państwa, damage'a, czyli kosmos. No, 10 strzałów oddałem, 10 trafiłem. No, dosyć ciekawie się prezentuje ten tryb. Zobaczymy, jak to będzie później. No tak jak mówiłem o tym interfejsie, żeby mody instalować, ale nie używam tych przycisków, więc kij tam. No to sobie może zobaczymy teraz tego mutanta całego. Obsługa, naprawa, tak. A tak jak poprzednio weźmiemy sobie 10 tych pocisków, a może 15. Niech będzie 15. Tutaj sobie standardowo weźmiemy gąsienicę, chociaż nie wiem, czy to się w ogóle używa tego, nie? Ale kij tam. Będę z tym chodzić. To znaczy jeździć. Dobra, zobaczymy sobie drugą bitwę. A, zapomniałem, żeby przyspieszyć szkolenie, bo po co mi to ten exp taki o. Ale to nic. No, jakieś pomidorki widzę w przeciwnej drużynie. Wylosowałem je z tej samej strony, więc chyba pojadę w to samo miejsce. Ale beka z tych dymków. Takie kółeczka, kurde. To tak w jednoczesnym tym czasie. Tak. Lols. I tak jak tam gość pokazał, to się tam pojedzie, co D1 znowu. Move out. No jedź tym klocem. O, już się strzelają. Bananki jedne, dobra. Nie, no to jedziemy. Jak ktoś ze mną pojedzie może. Help me please, bitches. No, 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 ja myślę, że pomożecie mi tu. O! Ale magia. Ale magia. Jak oni to zrobili?
Wow. A, był tam ten lis polarny, czy tam kto? O lol, jakie to opóźnienie.
Enemy armor is hit.
O lol, uszkodziłem go nawet.
Penetration.
Co jest? Ale śmieszne. He, nawet go zniszczyłem.
Got him.
A, dopiero teraz policja. Ale opóźnienia jakieś śmieszne są. 90 pinga mam, to też tak nie za bogato, widzę. Ale dobra, idziemy pomóc tamtemu Foszkowi.
Penetration.
No, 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 no. No kto mnie tu szturcha? Kurde, tym fochem. Ja też chcę killować, bitches. Ten się boi, ale to dobrze, dobrze, zaraz pojadę. No kurde, teraz pojechał. No, no tak, dzięki, stary. Naprawdę, so much. O kurna.
Penetration.
No jeszcze nas mnie strzelił, no co za syf.
Enemy is hit.
Tak to się robi. Kurde, jedź, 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 jedź. Jedź! No co, jakieś śmieszne lagi są. Dobra, zabili go. Co jest? Coś tam mnie cały strzela. A masz.
Enemy armor is hit. Enemy armor is damaged.
Dlatego sobie... No lol, jakie to jakieś opóźnienia są śmieszne. Kurde, aż mnie to denerwujesz powoli.
Gotcha.
O lol, ale opóźnienia są w tych kurde strzałach kolosalne jakieś. Lol. No dobra. Tu tak samo, 1500 expa, 10 tysięcy. No tu tylko 3000 zrobiłem. No mogło być lepiej, ale sami widzieliście, jak to wyglądało. Tak. To no zdecydowanie gorzej niż mi się wydawało. Włącz, kurde, zapomniałem wcześniej o tym zrobić. No i jeszcze został tylko jeden. Ten lisek. Też sobie przyspieszymy, włącz. A tu chyba można w ogóle załogę z innych przerzucić do tego. Później to sprawdzę. Chociaż nie, może zobaczę. Ty, da się, E5 na przykład, o pyk. Se będę farmić załogę do E5. E5. A kij tam, może być i to. Wiem, bardzo słaba załoga do E5, ale to było jeszcze za bardzo, bardzo dawnych czasów.
Kiedy to grałem, to była jedna z pierwszych linii, którą robiłem, no i jeszcze nie za bardzo ogarniałem co odnośnie tych perków. 400, to sobie weźmiemy standardową. Mały zestaw i gaśnicę. Chociaż nie wiem po co, ale okej. No i zobaczymy jeszcze tym, jak to wygląda i to byłoby na tyle. Ale chyba będzie mi się najlepiej grało tym misiem polarnym. No i tym mamutem ewentualnie, bo czołg lekki to... I załoga nie będzie mi za bardzo potrzebna do niczego, bo nie gram lightami ruskimi. Znowu z tej samej strony, no trzy mapki z tej samej strony. Trzy razy mi tak samo wylosowało, więc... No... Tylko tym razem może pojadę na lewo. Zobaczę, gdzie się to towarzystwo porozjeżdża, bo to samemu to raczej nic nie zrobię. Jeszcze nie miałem tych pocisków śmiesznych do przetestowania. Tych leczących. Jak to działa, ale to zaraz się przekonamy może. Ups. Ja też bym sobie może ten chciał postrzelać, co? No, no. Aha. Co za uprzejmość. Wow.
Есть пробитие.
O, dlaczego strzeliłem? Sry. Oj, jakie lagi. Pozwolę to zniszczę.
Пробитие.
Trafiłem.
Пробитие.
O lol. Lol, nie trafiłem. Strzelaj do niego.
Есть пробитие. Пробитие.
Co, już nie żyje? O lol, ale go szybko zjęli. No tak.
Танк уничтожен.
No niestety, no to był fail tym lightem, ale to mówię. Oj, w ogóle chyba fail będzie, przegramy to. Oni to jakoś dobrze zagrali, aż podejrzane, że pojechali wszyscy w jedno miejsce, to naprawdę bardzo dziwne. No dobra, to tam wyjdziemy z tego, bo to raczej będzie przegrane. Oj, do wody pewnie wiedzie. O, ha, ha, ha. O, ale jeszcze go zestrzelają. No i teraz, no to gratulacje serdeczne. He, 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 he. No nic, no musi być też i fail, lekki, znaczy porażka po prostu. Zatem ja tam, ten tak jak wspominałem, nie będę za bardzo grać, bo mnie nie interesuje załoga do tego właśnie czołgu.
No a ten muwanie za 1000, no właśnie. Także nie no, ten niszczyciel mi się najbardziej podobał z tego, co grałem. Mutant, no może być, aczkolwiek opóźnienia straszne są. Także nie no, wolę sobie pojechać tym polarnym misiem. Sej za 1000, cofnąć się ewentualnie i jest gicior. Nie no dobra, myślę, że już nie ma co tego oglądać, idziemy sobie, szkoda czasu. No, tak więc tak by się prezentowały te bitwy zimowe. Zobaczymy, jak to w praktyce wyjdzie później. Jeszcze muszę przedstawić te pociski właśnie. Zapomniałem użyć tych pocisków leczących. Jak to działa. Ale to nic, to może jeszcze w jakimś kolejnym odcinku właśnie z tym oto trybem zimowym. A więc to byłoby na tyle z mojej strony. Dzięki, cześć.